Przejechaliśmy 900 km z Bielska do tej knajpki i nie można w niej zjeść, tylko z rezerwacją. Koronawirus, kurwa jego mać. Okazało się, że wystarczy zadzwonić <laughs> i zrobić rezerwację i już możemy wejść. Czekaj, gdzie? Pokaż, gdzie masz obtarte? <laughs> Gdzie masz obtarte?
Co tam masz?
Obtarte ma.
Myślałem, że kleszcza.
<laughs> Kleszcza ma z drugiej strony.
Krasiczyn.
Będzie rozpięcie i zapięcie.
A potem będzie miał zamek krzyżacki.
Po całym dniu jazdy po autostradach dotarliśmy w końcu w okolice Przemyśla i możemy powiedzieć, że zaczynamy pierwszy dzień jazdy. W ogóle to zapomniałem nadmienić, że dojechaliśmy dopiero około 11, bo z powodu suszy w Polsce wszystko jest pozalewane, więc musieliśmy dotrzeć do A4 i A4 dojechać do samego Przemyśla, a stąd już było niedaleko. Idziemy nad Bug. Proszę, jaki piękny Ikarusik nam się trafił. Takiego zrobić na kampera.
Siedzeń nie mam.
Zwiedziliśmy sanktuarium w Grabarce. Jakby ktoś miał jakąś intencję, to z krzyżykiem zapraszamy.
Nie, nikt tego nie mówi.
To jest, nie wiem, 15, 20 km od tego Suwałk gdzieś. Głównymi.
No. Przez?
Jak myślę?
Wreszcie Heniek nabrał wyjściowej twarzy, bo złapało ostrość.
Ułanów Krychowieckich.
Tak to nie mogło ich jakoś namierzyć.
No on jest dalej głodny, to dlatego.
Misiu zatańczył. Tradycyjnie. Henka wieczorem ciągnie na dyskotekę. Heniek, ja już z tobą nie idę, bo ty potem zawsze najgorsze wyrywasz.
Make us come together and it's alright. That's when you remember who you are.
Jesteśmy w Stańczykach. Dzień który? 28. Właśnie jest po ciszy wyborczej. Można mówić, na kogo kto głosował.
Heniek, nie skacz!
Ja na zwycięzcę.
Heniek się do tego przyczynił, gdyż, ponieważ albowiem, że
Andrzej. Andrzej. Andrzej.
wysłał korespondencyjnie już.
4 głosy.
<laughs>
Overthink tomorrow when we're alright. That's when we forget just who we are. Make us come together and it's alright. That's when you remember who you are.
Przez objazdy udało nam się do Fromborka dojechać znowu jakimiś zakręconymi, dziwnymi drogami. Na szczęście dzisiaj jest słońce, ale chłodno, więc znośnie się zwiedza.
Nie, był taki koko, chcesz w oko? Nie friko, za duże ryzyko.
Córka sobie przypomniała, dlaczego się z domu wyprowadziła.
Nie żałuję. Córko, rybaka.
Zięć sobie przypomniał, dlaczego nie mieszka z rodzicami. A Misiek 3 lata temu wyczerpał zasób słów na tą ekipę.
I wiesz co było? I córko, jebaka. A czy rybaka.
Chciałem powiedzieć, że to towarzystwo jest co najmniej niekulturalne.
A my?
Nie jest zimna.
Nie no, no ile teraz woda może być? 16 stopni, nie? Gdzieś.
No to i tak wystarczająco zimna. Udało się nam wylądować w Szczecinie.
O.
Zawsze zapominałem, więc teraz udało się nagrać, jak coś jest na stole. I Heniek niezadowolony, bo wino jest nie takie, jak miało być. To przecież ja nie piłem.
Zaprowadziłem.
Paweł nie pił i te dwie rude, które były tam właśnie lisice, to nie dla niego.
Lisice.
Nie, to Heniek wszystko zepsuł.
No.
Tak wygląda nasza toaleta. Tu trzeba sikać pod kątem, a pod prysznicem trzeba siedzieć. Jaki nam się piękny nocleg w Legnicy trafił. Na sam koniec, po tych wszystkich zapuszczonych hotelach.
Nie, wszystkie nie były zapuszczone. Ty przestań pić w czasie tej podróży, bo nie wiesz, co mówisz.
Okazuje się, że Legnica to całkiem rozwinięte miasto. Znaczy kiedyś się rozwijało, bo teraz wszystkie kamienice są lekko zdewastowane.
Co to jest w ogóle?
Tacos.
Udało mi się zamówić tacos pierwszy raz w życiu. Zobaczymy, czy to dobre.
Ósma śniadanko?
Ty, misiu, jak ci mało analnego, to sobie usiądź. Wlałem sobie wam całą szklaneczkę.
Se wlałem i czekałem, i skakałem, skakałem.
A widzisz? Dobrze, żeś tą butelkę, bo byś miał za dużo, a tak akurat na szklaneczkę.
A co też człowiek przeżyje.
Chłopie.
To już tą żółtą torbą.
Tam płynie Bug. Ale w takim sensie, że rzeka. Że rzeka.